Dzień dobry, Jan Piński. Dzisiaj na moim kanale chciałem z Państwem, e, chciałem Państwu opowiedzieć historię menadżera Ryszarda Jacha. E, Ryszard Jach urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. E, Na początku transformacji był młodym człowiekiem, jednym z pierwszych polskich finansistów, chociaż był absolwentem łódzkiej Politechniki. Tak naprawdę ta historia powinna Państwa interesować z jednego powodu. Sprawa Ryszarda Jacha jest sprawą dotyczącą tego, jak można kogoś w Polsce oszukać w biały dzień i uzyskać akceptację na to sądów i takiej ludzkiej bezsilności, którą można porównać do takiej sytuacji z kultowej komedii Miś, gdzie, jak pamiętamy, główny bohater zaczyna się awanturować w szatni, gdzie jest jego płaszcz, i w końcu szatniarz rozkłada mu ręce i mówi: nie mamy pańskiego płaszcza i co pan nam zrobi? I właśnie w takiej sytuacji od blisko ponad dwudziestu lat znajduje się właśnie Ryszard Jach. Na początku tego, dwadzieścia, ponad dwadzieścia lat temu, był on wiceprezesem Otwartego Funduszu Emerytalnego Skarbiec. Dziś już jesteśmy na końcu takiej drogi, w której O F E się likwiduje. Przyznaję się, że były chybionym pomysłem. Natomiast nie o tym chciałem mówić. Ryszard Jach wtedy zasłynął pośród nas, dziennikarzy, tym, że publicznie opowiedział o mechanizmie, który powodował sztuczne windowanie zysków, fikcyjne windowanie zysków rzekomych otwartych funduszy emerytalnych, po to, żeby ludzie, którzy mieli na przykład wybór, czy odkładać pieniądze w starym systemie na Zakład Ubezpieczeń Społecznych, czy też decydować się na wejście do O F E, decydowali się właśnie na O F E. On to powiedział publicznie, wyjaśnił ten mechanizm, który polegał na dokonywaniu fikcyjnych transakcji, które generowały natychmiastowy zysk, natomiast ukrywano informacje przed klientami, że te transakcje nie mają żadnego ekonomicznego sensu, ponieważ później będą musiały zostać odkręcone. Czyli krótko mówiąc, pokazywano wirtualne zyski, które nie miały mieć żadnego przełożenia na przyszłe emerytury, ponieważ później miały być odkręcone. Kiedy Ryszard Jach podzielił się tą wiedzą z ludźmi, nieoczekiwanie zamiast awansu finansowego został odwołany z funkcji wiceprezesa. No ale to nie byłoby żadnego dramatu, ponieważ prawem każdego właściciela jest pozbywać się pracowników, których zatrudnia. Tu problem polegał na tym, że Jach nie otrzymał obiecanego i wynagrodzenia. Złożył oczywiście sprawę do sądu. W pierwszej instancji wygrał, ale ku jego zaskoczeniu w drugiej instancji przegrał, bo dowiedział się o tym, że Rada Nadzorcza, która podpisała z nim kontrakt w skarbcu, wobec którego, na podstawie którego miał otrzymać wynagrodzenie, no nie była do tego umocowana, w związku z tym on tych pieniędzy nie otrzyma. W związku z tym Oczywiście zażalił to werdykt do Sądu Najwyższego. Natomiast złożył też potem później kolejną sprawę. W Sądzie Najwyższym sprawą jego zajęła się pani Małgorzata Gersdorf. I tutaj mała dygresja. W O F E Skarbiec, człowiekiem, który podejmował decyzję o odwołaniu Kostrzewy i też o tym, żeby nie wypłacać mu wynagrodzenia, jako prawdopodobnie tu trzeba przyjąć, był to rodzaj sankcji, a także kary, którą wymierzało Ryszardowi Jachowi środowisko pewnej, pewnego układu finansjery trzeciej R P, za to, że publicznie powiedział o przestępstwie, do którym dochodzi, manipulacji wynikami finansowymi O F E. Tym człowiekiem był Wojciech Kostrzewa. To on podjął decyzję w sprawie niewypłacania, że tak powiem, Jachowi pieniędzy i to on odpowiadał za sposób jego zwolnienia. Pani Małgorzata Gersdorf, późniejsza prezes pierwszego sądu, pierwsza prezes Sądu Najwyższego, praca była też, zanim trafiła do Sądu Najwyższego, była prawnikiem T V N-u. Z T V N-em był również związany mm, Kostrzewa, ale to nie jedyna rzecz. Pani Gersdorf, zanim trafiła do Sądu Najwyższego, była również członkiem Rady Nadzorczej jednego z O F E, który właśnie też dopuszczał się takich praktyk. Wychodziłoby tutaj, że mieliśmy do czynienia z oczywistym konfliktem interesów i powinna byłaby się taki sędzia po prostu wycofać. No, takie wycofanie nie nastąpiło. Pani Gersdorf uznała się za osobę bezstronną i zawyrokowała na niekorzyść Ryszarda Jacha. Jak przeprowadził drugi proces? No bo skoro na skutek błędu, że tak powiem, Rady Nadzorczej nie należało mu się wynagrodzenie, to zażądał odszkodowania. Czyli zupełnie inna sprawa. I tym razem przegrał w dwóch instancjach, bo sądy uznały tak jakby kompletnie nie dostrzegając różnicy pomiędzy wynagrodzeniem a odszkodowaniem. No i sprawa po raz, po raz kolejny w dwa tysiące dwunastym roku trafiła do Sądu Najwyższego. I po raz kolejny, o dziwo, trafiła do pani e, sędzi Gersdorf. O tej sprawie pisałem na łamach Gazety Finansowej. Ze zdziwieniem zresztą zauważyłem, że pani sędzia Gersdorf w sprawie Ryszarda Jacha, analogicznej sprawie do Ryszarda Jacha, również orzekała i że było śmiesznie, to w tej innej sprawie, gdzie w grę nie wchodził pan Ryszard Jach, zajęła inne stanowisko. Natomiast po raz drugi odrzuciła, oczywiście nie uznała się za osobę stronniczą i po raz drugi odrzuciła jego kasację. Od tamtego czasu, no to już mija w tej chwili już dziewiąty rok od odrzucenia kasacji, pan Ryszard Jach domagał się sprawiedliwości. Ja napisałem taki felieton do Gazety Finansowej, w której zwróciłem uwagę, że pan Ryszard Jach, wówczas jeszcze urzędującej pani prezes, pierwszej prezes e, Sądu Najwyższego, zarzuca popełnienie przestępstwa. I teraz mieli, mamy do czynienia z taką prostą sytuacją, że albo pan Ryszard Jach powinien ponieść konsekwencje tego, że kłamie i pomawia pierwszą prezes Sądu Najwyższego o przestępstwo, albo pani prezes, pierwsza prezes Sądu Najwyższego powinna ponieść konsekwencje tego, że jego zarzuty są prawdziwe. No, trzeciego wyjścia nie ma. Okazało się, że w Polsce jest trzecie wyjście, czyli tak naprawdę po prostu wszyscy udają, że sprawy nie ma. Od um, ładnych e, kilku lat Ryszard Jach prowadzi swoją e, wojnę e, o sprawiedliwość, domagał się wszczęcia postępowań. I teraz, drodzy Państwo, jak pamiętamy, pierwsza prezes Sądu Najwyższego, pani Małgorzata Gersdorf, była przez środowiska pisowskie odsądzana publicznie od czci i wiary. I teże środowiska pisowskie z Jarosławem Kaczyńskim i Zbigniewem Ziobrą na czele nie wykorzystały okazji, jakiej dawała ta sprawa Ryszarda Jacha do tego, żeby uderzyć w wiarygodność pierwszej prezes Sądu Najwyższego. Dlaczego tak się stało? Tutaj można już oczywiście dywagować. Na pewno miało tutaj w mojej ocenie swoją rolę to, że do Sądu Najwyższego Małgorzatę Gersdorf nominował nie kto inny, ale Lech Kaczyński w dwa tysiące ósmym roku. Lech Kaczyński, tak samo jak Jarosław Kaczyński, znali Małgorzatę Gersdorf z dzieciństwa, chociaż ona w publicznych wypowiedziach przyznawała się tylko do znajomości z nimi, mówiąc, że różnica wieku nie pozwoliła im być kimś więcej niż tylko znajomymi z podwórka. Natomiast ta cała sprawa pokazuje, że gdy w grę wchodzi, wchodzą takie naprawdę poważne sprzeczności, to różnica pomiędzy obozem, e, nazwijmy to poprzednim, który dzisiaj nazywa się demokratycznym, a PiS-em, no nie są takie duże. Są miejsca, są sprawy, w których te dwie pozornie zwalczające się na śmierć i życie formacje godzą się i takim symbolicznym pogodzeniem się jest właśnie sprawa Ryszarda Jacha, która jest kompletnie ignorowana zarówno przez opozycję, jak i dzisiejszą władzę. A tak naprawdę, drodzy Państwo, jeżeli kogoś można w biały dzień okraść, tak jak okradziono Ryszarda Jacha, to tak naprawdę nikt w Polsce dzisiaj nie jest bezpieczny. Dziękuję. Jeżeli się podobało, to proszę o subskrypcję i łapkę w górę.